Mowa świętego Anzelma, biskupa. Niebo i gwiazdy, ziemia i wody, dni i noce, i całe stworzenie poddane władaniu człowieka, czy też mu służące, widzą, że utrata pierwotnej chwały przyniosła im dobro i cieszą się z tego, bo dzięki Tobie, Pani, nowa łaska i nowe odrodzenie spłynęły na nie. Albowiem stworzenie jakby obumarło wtedy, gdy utraciło wrodzoną mu właściwość poddawania się i służenia tym, którzy wielbią Boga. A w tym celu wszystkie rzeczy zostały stworzone. Lecz zostały one zniewolone i skalane przez tych, którzy kłaniają się bożkom. A przecież nie po to zostały stworzone. Ale teraz, przywrócone życiu, radują się, ponieważ są we władaniu sług Bożych i wyróżnione są przez to, że oni się nimi posługują. Nowa i bezcenna łaska przenika radością całe stworzenie. Czuje ono, że odtąd Bóg i Stwórca sam nad nim panuje, nie tylko w sposób niewidzialny, lecz także i widzialnie. Posługując się nimi, uświęca je. A wszystkie te dobra tak wielkie spłynęły na nie przez błogosławiony owoc błogosławionego łona błogosławionej Maryi. O Maryjo, dzięki temu, że jesteś pełna łaski, radują się wyzwoleni z więzów otchłani, a mieszkańcy niebieskich przestworzy weselą się, bo została im przywrócona rajska szczęśliwość. O chwalebna dziewico, dzięki Twojemu Synowi, Królowi chwały, radują się sprawiedliwi, którzy zmarli, zanim zmarł ten, co jest życiem, albowiem zostały stargane wiążące ich pęta. Radują się i aniołowie, bo oto powstaje od nowa ich na wpół zburzona niebiańska społeczność. O niewiasto pełna łaski i łaską przepełniona. Pełnia tej łaski ożywia i przywraca życiu wszelkie stworzenie. Dziewico ponad wszystko błogosławiona. Twym błogosławieństwem cały świat jest błogosławiony. Stwórca błogosławi nim całe stworzenie, a ono w zamian błogosławi swego Pana. Bóg dał Maryi swojego Syna, Jemu równego, z Niego zrodzonego i umiłowanego tą miłością, którą miłuje samego siebie. Z Maryi otrzymał Syna nie innego, lecz tego samego. Także z natury jest On jednym i tym samym Synem Boga, a zarazem i Synem Maryi. Wszystko zostało stworzone przez Boga, a oto Bóg rodzi się z Maryi. Bóg wszystko stworzył, a oto Maryja wydaje na świat Boga.
Bóg wszystko uczynił, a oto sam się uczynił z Maryi i przez to odnowił wszystko, co uczynił. Ten, który wszystko wywiódł z nicości, nie chciał bez Maryi odnowić tego, co zostało skalane. Tak więc Bóg jest ojcem stworzenia, które uczynił, a Maryja matką stworzenia odtworzonego. Bóg jest ojcem ustanowienia wszystkiego, a Maryja matką przywrócenia wszystkiemu pierwotnego ładu. Bóg zrodził tego, przez którego wszystko się stało. Maryja zaś wydała na świat tego, przez którego wszystko zostało zbawione. Bóg zrodził tego, bez którego w ogóle nic by się nie stało, a Maryja wydała na świat tego, bez którego w ogóle nic nie byłoby dobre. Zaiste Pan z tobą, Maryjo, bo On sprawił, że Jemu wszelkie stworzenie tak wiele będzie zawdzięczać, a razem z Nim i tobie.